Nie ma tutaj żadnych łupów, z których byśmy mogli tutaj skorzystać. A więc biegniemy dalej. Tu prawdopodobnie jest jakiś posterunek. O kurde. Przeszliśmy przez niego bez walki. Ale to nie zmienia faktu, że no nie mogą nas tutaj gonić. Dobra, jesteśmy na miejscu. I co teraz? Mamy tutaj mnóstwo podświetlonych punktów. I nie tylko. Mamy przeciwnika.
What could that be?
O to chodziło. O kurczę. O, niemały przeciwnik. Kurczę, dostrzegł nas. Skąd oni się tutaj wzięli? I to w takiej jeszcze ilości? Nie mam bladego pojęcia. O, i kolejni znowu przyszli. Tu co chwilę pokazują nam się nowe siły. Prawdopodobnie mamy tutaj coś w stylu maga. No tutaj potężny cios w jego wykonaniu. Ale udało się go powalić.